O, w jakim składzie idziemy? A więc tak.
Tyry, ty, tyry, ty, ty.
Jakiś clown.
Mamo, co ci się stało?
Jedyna zasada to tak, tu hamulec, tu gaz.
Moja mama skończyła na wózku. A, e, <laughs> była beka, jakby się wywaliła. Ja.
Nie mów tak, k***a, debilu.
Jedyny kontakt, jaki miałem z dziewczyną, to transseksualną w klubie, jak mnie dotykała.
A patrzcie, Polak dwa dni all inclusive.
Trzy, cztery!
Ja już się pogodziłem z tym, że jestem... No ja już nie osiągnę nic w żadnej grze, także... <laughs> Jak do gada. A w życiu? Właśnie, właśnie...
Nie pij już więcej, co? Bo ty płaczesz po alkoholu.
Adrian, za... Co ty gadasz?
No ale... Pamiętajcie, mężczyźni, którzy to oglądają, aby kupować swoim kobietom kwiaty. Jakby to...
No ja znam takiego jednego. Zawsze jak wracał z pracy, kupował dziewczynie kwiaty. Nie żartuję. Zawsze jej kupował, bo akurat gdzieś tam kwiaciarnię po drodze. On brał kwiaty, a inny chłop wziął jego dziewczynę.
Cześć wszystkim. Wybaczcie za spóźnienie, ale zapomniałem, że mam streama odpalać. Witam wszystkich. Dobry wieczór. Powiem tak, ci wszyscy, którzy mówili, że wstanę dzisiaj rano i się kurwa wszystko zmieni, to mieli rację. Wstaję, budzę się i dzieciak mówi k***a, kiedy śniadanie. Kobieta k***a, dziesięć lat po ślubie już jestem. Wszystko się k***a dzisiaj zmieniło. Wczoraj życie było takie piękne, a dzisiaj się wszystko k***a zmieniło, ale najgorsze było, najgorsze k***a z tego wszystkiego było, jak przejrzałem się w lustrze. Najgorsze to było. Witam.
Fiutki? A Boże, filutki.
Aha! Że kelufę, że S F A! Kurwa jebana!
Wyskoczył!
Dawaj go, broń.
Nie pikuj, nie pikuj na razie, neex.
Czekam, czekam.
Nie, nie.
O kurwa, ja
nie, ja pierdolę, ja pierdolę.
Co się dzieje, kurwa?
Jakim ty jesteś kurwa miernoty?
Jesteś...
Żebyśmy mieli kilka. Seju bot jak coś, Seju bot.
Oho.
Ale jestem gównem! Ale jestem gównem! O Boże!
Ładnie bardzo ci.
Przybliżymy się?
A miałeś pokazać...
Ale zobaczcie, siedzi tutaj dwudziestą czwartą dobę i jak to jest możliwe, że były dwie prezerwatywy, a jest jedna? Gdzie ona jest ta druga?
No co ty gadasz?
Gdzie jest druga?
Wali konia w gumie ten zboczenie zjebany.
Ale...
Ale upasiony jebany.
No, gruby, nie?
Weź go ładnie za ten. Pokaż go ładnie do kamery.
Taka rybka. I zwracamy mu wolność.
Graty dla Adiego. Kurwa ty.
A żeśmy go za... Ale za... powiem ci, że po zacięciu meter.
Ja myślałem, że to odjazd będzie jakiś, a to taki mały pyrdek. Ja pierdzielę, nie?
Jest ryba, jest.
No ale jest. Klątwa przełamana.
Pokaż sztuczkę, pokażę sztuczkę. No pokaż. Obróć. Siad. Adriana jeden G nauczyłem tego samego. Jest pojebane, tylko z mefedronem. Adrianowi trzymasz Samarę? Jeden do jeden tak samo, nie?
And now you come here and block me, dumb fucking cunt, and then you say, what the fuck?
Oh, relax, bro, relax.
Why you fucking stupid? Go fuck yourself. You dumb cunt.
You fucking toxic.
Say sorry or go kill yourself. You're fucking toxic.
You fucking toxic.
Fucking, you are fucking griefer.
You fucking toxic. Okay, okay.
Very good content, please continue.
<laughs> Very good content, please continue.
You know why Swedish people have
I patrzcie na jego awatar, Ten, nie?
Shut the fuck up, shut the
No patrz to, jaki skrzyżowany kałach flashbang.
Konektor jest.
O, kurwa.
kurwa, ale flasha dostałem.
Dżungla jest.
O! Ale...
Pani Jolu, czy pani wie, że pani syn uprawia seks ze swoją przyjaciółką i opowiadał nam, że nie używa prezerwatyw? Moim zdaniem wydaje się to nieodpowiedzialne.
Jak nie używa, jak były dwie, a jest jedna, to jak nie używa?
O, patrz, ty jesteś stamtąd! Ej!
Kupienie Wojtyszek, żeby zakończyć
Ty jesteś stamtąd! Patrz, my cię wzięliśmy stamtąd. Pamiętasz? Tam byłaś.
Mamy zebraną ze zbiórki.
Pamiętasz?
To był zwierzęcy raj, a nie mordownia, tak jak to było przez
No. Tam byłaś, a teraz jesteś tu z nami. I wpierdalasz pety,
Mamy tu taką skromną torbę. Tą torbę mamy do... W sumie fajna. I co, jeździsz nią do pracy, do szkoły, na studia? Który ty jesteś rocznik? No bo słuchaj, mam dla...
Tylko ja się kurwa w jakimś innym stadzie urodziłam? Chłop wygląda, jakby już miał dwójkę dzieci kurwa i żonę. A mnie się o dowód pytają, jak wychodzę kurwa z domu.
Żaluję. On jest wystraszony. Siedź, kurwa, ryba! Ryba! Oby nie spadła, kurwa, błagam cię. Podbierak, proszę cię. Siedzi! Uuu! Oj, kurwa, wędkę złamał. Kurwa, ty mi coś pierdolisz o karpiu, ty kurwa, jak tu szczupaki łapie. Ty szmato!
Widzisz, jak dobrze się zatrzymałem, bo już chciałem powiedzieć Karolina, później chciałem powiedzieć Weronika, ale się zatrzymałem i nie powiedziałem nic i teraz mogę normalnie powiedzieć Wiktoria. <laughs> Kurwa! Chodziło mi o... <laughs> że, że już miałem Nikola na końcu języka i chciałem ją zawołać. Ja pierdolę, przepraszam, kurwa.
Ty spadłeś?
Małe, no. Dasz radę. A. <laughs> Okej, okej.
Wiecie co, widzowie, to nie jest tak, że nie można kraść. Można kraść, można zapierdalać, aż was nie złapią.
Sięgam wam, ten babol to jest chuj. Dobra. Ten mi tak wyjebał. Potem mi spadł, przykleił się do bluzki, całą bluzkę miałem ujebaną. No i pojechałem tak do kulisy, tak?
Śrubokrętem, panie kolego, musisz podważyć.
Dobra.
Tak to nie otworzysz.
Śrubokrętem, kurwa.
O, no, widzę.
Życie, życie daje ci, yy, daje ci, yy, daje ci cytrynę, że zrobił lemoniadę, a to chuj. Daje ci cytrynę, a potem rucha cię w dupę.
Muszę ciszej być, bo ta kurwa wstała jak mówisz, że wrzeszcze. Siedzę cicho, kurwa. Kurwa jeszcze. No przepraszam jej, pierdol się. Ona nic nie słyszy, słuchawki ma. <laughs> No no, przepraszam.
Złamałaś kurwa rurę!
O ja pierdolę.
Coś ty odjebała!
Zakręć to natychmiast!
Ja nie wiem, gdzie jest zawór od wody! Zakręciłem zawór od wody. Chyba. Leje się czy nie?
Jeszcze bardziej!
Jak jeszcze kurwa bardziej? Zakręciłem! Ja pierdolę, coś ty odjebała!
Agata zalała łazienkę, k***a.
Na chuj ruszasz węża od pralki z tyłu! Dawaj mi ręcznik, bo ja to muszę zakręcić kurwa swoją męską dłonią.
Zapraszam, gruba.
Ja pierdolę, kurwa, jezioro Hańcza, człowieku, dawaj kurwa motorówkę. Ja pierdolę, się wychowałem bez ojca, nie możesz robić takich akcji, bo przez chwilę zwariowałem, no.
Under. Under dużo bomb.
Zjedz, zjedz ten under, zjedz under, zjedz.
Już ubrałeś się?
Nie.
Kurde, co ty się nie golisz, Wiktor?
Co? Weź, myślałem, że pokazałaś tę kamerę.
Nie, ja tylko mówię, co widzę.
Pozdrów go.
Kogo?
It's the streets, man.
A.
Naprawdę leci. Nie, nie, nie. Nie można marnować wody, dzieci w Afryce nie mają co pić. Nie! Remek, nie! Nie! O kurwa, nie! Ja mam udar!
Otwieraj te drzwi. Otwieraj te drzwi. Otwieraj drzwi. No zobaczymy, kurwa, jak wyjdziesz. No zobaczymy, jak wyjdziesz.
Parę kropelek, ja cię tylko tak... No nie!
No wychodź.
Ale ja, no ja nie wejdę na Nie wejdę!
No chodź!
Ginold!
Może tak?
Co to my chaty robimy dzisiaj? Chaty i tracker?
Ej, chaty kur...
Miałem... Debilu jebany, ci wykurwię zaraz bombę i się tak skończy. Pół mózgu jebany. To debile jebane.
A to ja w łeb ucięli.
Rozumiesz? Siekiera w łeb.
Ej, tuszol, tuszol! Ej, co to? Ej. Ej, słyszysz to? Słyszysz to? Cicho, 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 cicho. To tuszol. To tuszol. To tuszol, na bank.
Debil.
Gazuję cię.
Ile ty solisz?
Ja lubię słone. Zobacz, zobacz, jak zebrałeś. Zobacz.
Ja ci powiem tak, jest to szybko, to tam idziemy w ogóle.
Albo nie, albo
Co jest beka, bo nie wiem.
Bo tam tak odpitałem dużo, że co? No ten debil. Tam... Dobra, nie mogę wytrzymać.
<laughs>